Wrzesień to miesiąc świadomości nowotworów krwi. W Polsce zmaga się z nim ponad 100 tysięcy osób, a liczba zachorowań zwiększyła się w ciągu ostatnich kilku lat dwukrotnie. Co więcej, wszystko wskazuje na to, że w przyszłości ta liczba będzie nadal wzrastać. Jaka jest sytuacja pacjentów chorych na szpiczaka w Polsce?
Tak, to prawda. Wrzesień jest miesiącem pacjentów, jest miesiącem pacjentów z chorobami krwi i my jako organizacja mówimy, że profilaktyka jest bardzo istotna dla naszego społeczeństwa, ponieważ ta profilaktyka do tej pory była troszeczkę zaniedbana i mamy tego świadomość i z tego też tytułu pacjenci hematoonkologiczni bardzo późno dowiadują się o swojej chorobie. Ale muszę powiedzieć, że na przełomie ostatniego okresu sytuacja pacjentów znacznie się poprawiła, jest coraz więcej nowoczesnych terapii, dzięki którym pacjenci mogą skutecznie się leczyć. Ponieważ jak w każdym obszarze zdrowotnym bez nowoczesnych terapii praktycznie skuteczne leczenie jest niemożliwe i my jako organizacja bardzo mocno o to zabiegamy i zapytał pan o sytuację pacjentów ze szpiczakiem. Sytuacja jest dobra, można powiedzieć, ale niestety nie bardzo dobra, ponieważ bardzo dużo się w hematoonkologii dzieje, a naszym celem jest, żeby tak naprawdę z choroby śmiertelnej, żeby szpiczak stał się chorobą przewlekłą i na to jest bardzo duża szansa, pokazuje to cały świat, że jednak się da, ale bez tych narzędzi w postaci nowych terapii no nie mamy takiej możliwości.
Czy pacjenci oporni i nawrotowi mają szansę na skuteczne leczenie?
To znaczy bardzo byśmy chcieli, żeby mieli szansę na skuteczne leczenie. I będzie taka możliwość, jeżeli lekarz będzie miał te narzędzia, o których wcześniej wspomniałem, w postaci dostępu do nowoczesnych terapii. Te terapie dzisiaj są, to widzimy w obszarze leczenia szpiczaka, że tych terapii jest coraz więcej i tak samo jest na dzień dzisiejszy. Mamy lek chociażby taki jak Sarclisa, który jest dedykowany właśnie dla pacjentów, którzy nawracają lub są oporni, ponieważ choroba jest na tyle skomplikowana, że polega z remisji i nawrotów. I w momencie, kiedy pacjenci nawracają, no to musimy te narzędzia mieć. Jeżeli ich nie mamy, no to pacjent jest pozostawiony samemu sobie. Dlatego mocno też jako organizacja, jako pacjenci apelujemy o to, żeby jednak Fajnie, mamy pierwszą linię, drugą, trzecią dobrze zabezpieczoną, ale żebyśmy pomyśleli o tych pacjentach, którzy zaczęli x lat temu gorszymi technologiami. Bardzo dużo linii zostało wykorzystane i teraz chcemy, żeby mieli tą możliwość dostępu do takiego leku chociażby jak isatuximab.